Zaledwie nastał niedzielny świt, kobiety przyszły do grobu i przyniosły przygotowane olejki balsamiczne. Wtedy właśnie spostrzegły, że kamień jest już odsunięty od grobu. Weszły więc do wnętrza, ale nie znalazły ciała Pana Jezusa. Stały bezradne. Nagle pojawili się dwaj ludzie w jaśniejących szatach. Przerażone kobiety pochyliły głowy, a oni rzekli: Dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? Tu go nie ma.